Dzień dobry Państwu. Bardzo jestem zaszczycona tym, że mogę coś powiedzieć w takim dniu, który dla mnie jest bardzo pamiętnym dniem w moim życiu. Miałam 9 lat, jak się zaczęła wojna w 1939 roku, no więc dosyć dużo jeszcze z tych czasów pamiętam. Tak mówiąc ogólnie, to ja pamiętam dokładnie takie poczucie rozpaczy. I właściwie chyba to najlepiej, bo myślałam o tym ostatnio, jak to nazwać, jakby to, co się wtedy stało i jakie były nasze odczucia. I chyba to najlepiej to określa po prostu rozpacz. Oprócz tego oczywiście lęk o ojca, który od razu się zaangażował do odbudowy, do obrony Warszawy. Także był taki lęk po prostu o ojca. Pierwsze ofiary widzieliśmy od razu. Także właściwie to słowo chyba najlepiej to będzie tłumaczy, jakby określa to, co czułam wtedy. Miałam 13 lat, jak się zapisałam do harcerstwa. Oczywiście za zgodą rodziców, bo tak wtedy był, tak było to. <clears throat> Pomyślałam, że nie można było tego zrobić, bo to jednak była konspiracja. To trudno mówić o ruchu oporu, bo to dotyczy jakby dla mnie zawsze takie określenie to jest jednak coś więcej niż to, co myśmy robiły wtedy, trzynastolatki. Ten punkt, do którego myśmy przychodziły, dawał nam rozmaite zadania. I zadania takie, na początku nosiłyśmy rannych, ale wie pan, no 14-letnia dziewczynka, jeszcze taka chudowata dosyć jak ja, mała, <coughs> nie bardzo miała siłę po prostu na to. Wie pan, człowiek nieprzytomny jest bardzo cięższy, dużo cięższy od człowieka przytomnego. Dopiero wtedy to zobaczyłam, że musiałyśmy co najmniej we cztery nosić te nosze. Także i nie byłyśmy wykształcone na tyle nie byłyśmy jakby no, umiejętne, że nie mogłyśmy być sanitariuszkami, znaczy nie mogłyśmy robić rzeczy, które robiły starsze dziewczyny. Także ja zostałam właściwie w takiej służbie pomocniczej, głównie właśnie roznoszenie gazetek. Ja muszę powiedzieć, że jestem bardzo przestraszona tym, że po tych okropnościach II wojny światowej, Po okropnościach, które przeżyliśmy, że może się odradzać faszyzm, nacjonalizm, antysemityzm. I to nie tylko w Europie, na całym świecie. We Francji Le Pen, w Niemczech AfD, w Polsce Konfederaci. I nie wiem, tego się bardzo boję i nie wiem, czy to nie jest w tym jakaś nasza wina, naszego pokolenia, że myśmy nie potrafili dostatecznie pokazać okrucieństw, które te ideologie za sobą prowadzą, czy gdzie jest nasza wina i co można by teraz zrobić. Dowiedziałam się teraz, że w Berlinie powstaje dom polsko-niemiecki i muszę powiedzieć, że bardzo, bardzo mnie to poruszyło i bardzo się, trudno, słowo cieszę jest niedobrym słowem, ale bardzo jestem szczęśliwa, że coś takiego powstaje.